Dawno, dawno temu Marek Aureliusz miał wnuka żyjącego w czasach współczesnych, powiedzmy, że miał na imię Marek Junior. Ten współczesny Marek miał wielki entuzjazm do zastosowania filozofii stoickiej swojego pradziadka w dzisiejszym świecie. Zmagał się jednak z ciągłymi powiadomieniami, bałaganem cyfrowego świata i szybkim tempem życia. Ten współczesny stoik zastanawiał się, jak odzyskać kontrolę nad swoim życiem i jak najlepiej je wykorzystać. Pewnego dnia Marcus Junior pomyślał sobie, jeśli mój pradziadek mógł dowiedzieć się, jak stawić czoła wyzwaniom, osiągnąć cele i znaleźć sens w życiu, to ja też mogę. Mając to na uwadze, Marcus Junior postanowił podążać za wskazówkami swojego pradziadka i zbadać, w jaki sposób filozofia stoicka może być stosowana we współczesnym świecie. Skup się na tym, co możesz kontrolować. W życiu nie mamy bezpośredniej kontroli nad wieloma rzeczami: pogodą, ruchem ulicznym, działaniami innych ludzi. Jeden z fundamentów stoicyzmu uczy nas skupiać się na kontroli nad własnymi myślami, uczuciami i działaniami, a nie na okolicznościach zewnętrznych. Pomaga nam to uniknąć marnowania energii i skupić się na tym, co naprawdę ważne, naszym osobistym rozwoju. Na przykład, gdy pracujesz nad projektem, zamiast frustrować się z powodu niepowodzenia, zastanów się, jak możesz podjąć działania, aby znaleźć rozwiązanie. Takie podejście sprawia, że jesteś bardziej elastyczny, zorientowany na rozwiązania i ostatecznie szczęśliwszy. Poznaj siebie i określ swoje cele. Samoświadomość jest jedną z najważniejszych nauk stoicyzmu. Zrozumienie własnych mocnych i słabych stron, pasji i lęków pozwala bardziej świadomie kierować swoim życiem. Proces ten wymaga regularnego poświęcania czasu samemu sobie i konfrontowania się ze swoimi wewnętrznymi myślami. Zadawanie sobie pytań, szukanie odpowiedzi na pytania takie jak co tak naprawdę sprawia, że jestem szczęśliwy i co cenię w życiu najbardziej, poprowadzi cię w tej podróży. Dzięki lepszemu poznaniu siebie możesz skupić się na tym, co jest naprawdę ważne w twoim życiu i odpowiednio kształtować swoje decyzje. Wiedza o tym, dokąd chcesz zmierzać w swojej życiowej podróży, zwiększa twoją motywację i pomaga mierzyć postępy. Stoicyzm uczy, że wyznaczanie celów jest ważne nie tylko dla osiągnięcia rezultatów, ale także dla osobistego rozwoju w tym procesie. Podczas wyznaczania celów ważne jest, aby były one osiągalne, mierzalne i określone w czasie. Ponadto podczas wyznaczania celów myślenie o tym, dlaczego chcesz je osiągnąć i co one dla ciebie znaczą, sprawia, że twoja podróż jest bardziej znacząca i satysfakcjonująca.
Skup się na chwili. W stoicyzmie skupienie się na chwili oznacza bycie świadomym chwili obecnej i doświadczanie jej w pełni. Marek Aureliusz często podkreślał przemijającą naturę życia i wyjątkową wartość każdej chwili. Pamiętaj, że życie jest krótkie. Przeszłość nie wróci, a przyszłość jest niepewna. Jest tylko chwila obecna, mógłby powiedzieć Markus. Ta idea radzi nam, abyśmy w pełni skupili się na naszych bieżących zadaniach, naszych relacjach i nas samych. Skupienie się na chwili obecnej uwalnia nas od żalu za przeszłością i niepokoju o przyszłość, dzięki czemu możemy docenić każdą sekundę życia. Metody praktyki medytacja i uważność. Codzienna praktyka medytacji może pomóc Ci uspokoić umysł i skupić się bardziej na doświadczeniach chwili obecnej. Skupiając się na oddechu, zmniejszamy bałagan umysłowy i zwiększamy świadomość chwili obecnej. Skoncentruj się na jednym zadaniu. Wielozadaniowość rozprasza nas, uniemożliwiając nam pełne doświadczanie chwili obecnej. Pełne skupienie się na jednym zadaniu prowadzi do większej produktywności i spełnienia. Doceniaj małe chwile. Zauważanie i docenianie prostych przyjemności codziennego życia to kolejny sposób na skupienie się na chwili. Chwile takie jak delektowanie się filiżanką kawy, uśmiech przyjaciela lub siedzenie w cieniu drzewa przypominają o pięknie życia. Korzyści z praktyki. Zwiększona równowaga emocjonalna. Skupianie się na chwili obecnej pomaga nam lepiej zarządzać naszymi reakcjami emocjonalnymi i skuteczniej radzić sobie ze stresem. Zwiększona satysfakcja z życia. Docenianie i cieszenie się chwilą obecną zwiększa naszą ogólną satysfakcję z życia. Pogłębienie relacji. Kiedy jesteśmy w pełni obecni w naszych interakcjach z ludźmi, nasze relacje stają się bardziej znaczące i satysfakcjonujące. Akceptuj wyzwania. Sercem stoicyzmu jest idea akceptacji i uczenia się na nieuniknionych zmaganiach i trudnościach życiowych. Przeszkody pojawiają się na naszej drodze. Pokonywanie ich kształtuje nasz charakter, mógłby powiedzieć Marek Aureliusz. Wyzwania, przed którymi stajemy w życiu, czynią nas silniejszymi, bardziej odpornymi i mądrzejszymi. Z tej perspektywy zmagania stają się cennymi narzędziami osobistego wzrostu i rozwoju. Postrzeganie wyzwań jako szans. Postrzegaj wyzwania, przed którymi stajesz, jako okazję do nauki i samodoskonalenia. Każde wyzwanie może pomóc Ci rozwinąć jakąś umiejętność, zyskać nową perspektywę lub wzmocnić konkretny aspekt Twojego charakteru. Rozwijaj strategię radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Opracuj praktyczne strategie, które możesz wykorzystać w trudnych chwilach. Mogą to być techniki radzenia sobie ze stresem, umiejętności rozwiązywania problemów lub szukanie wsparcia. Rozwijanie elastyczności. Bycie elastycznym zwiększa zdolność przystosowywania się do zmiennych i wyzwań życiowych. Bycie elastycznym w trudnych czasach sprawia, że jesteś bardziej odporny i pomaga ci szybciej dojść do siebie.
Rozwój osobisty. Akceptacja i wyciąganie wniosków z trudności pozwala na ciągły rozwój osobisty. Zwiększona odporność. Stawianie czoła wyzwaniom i pokonywanie ich sprawia, że jesteś bardziej odporny na życiowe burze. Głębsza siła wewnętrzna. Proces pokonywania trudności zwiększa wewnętrzną siłę i wiarę w siebie. Samodyscyplina. Samodyscyplina jest jednym z fundamentów filozofii stoickiej i kluczem do osiągnięcia doskonałości we wszystkich dziedzinach życia. Marek Aureliusz podkreślał, że dyscyplina wymaga silnej woli, nie tylko wbrew obowiązkom, ale także osobistym pragnieniom. Stwórz w sobie porządek, harmonię, mógłby powiedzieć. Ta wewnętrzna harmonia kieruje naszymi działaniami w świecie zewnętrznym i pozwala nam osiągać nasze cele. Metody wdrażania. Ustanowienie codziennych rutyn. Ustanowienie porannej i wieczornej rutyny pomaga uporządkować dzień i efektywniej wykorzystać czas. Na przykład poranna medytacja lub pisanie dziennika pomoże ci skupić się i spokojnie rozpocząć dzień. Ustal priorytety. Planując swój dzień, ustal priorytety i skieruj swoją energię na najważniejsze zadania. Pomaga to być bardziej zdyscyplinowanym w wykonywaniu zadań. Wzmocnij swoją siłę woli. Pomyśl o swojej sile woli jak o mięśniu i wzmacniaj ją. Zacznij od małych wyzwań i nieustannie się sprawdzaj. Dzięki temu będziesz bardziej odporny na osiąganie dużych celów. Korzyści z praktyki. Wyższa produktywność. Samodyscyplina pozwala efektywniej zarządzać codziennymi zadaniami. Postęp w osiąganiu celów. Zdyscyplinowane podejście pozwala osiągać długoterminowe cele krok po kroku. Osobista satysfakcja. Prowadzenie zdyscyplinowanego życia daje poczucie osobistego spełnienia i osiągnięć. Samodyscyplina jest jedną z najcenniejszych lekcji, jakie oferuje stoicyzm. Stosowanie dyscypliny w codziennym życiu sprawia, że jesteś bardziej skoncentrowany, produktywny i zdeterminowany do osiągania swoich celów. Wewnętrzna dyscyplina przynosi nie tylko zewnętrzny sukces, ale także wewnętrzny spokój i spełnienie. Na tej ścieżce każdy mały krok jest częścią wielkiej transformacji. Zdrowie psychiczne i fizyczne. Filozofia stoicka uczy, że zdrowie psychiczne i fizyczne są ze sobą ściśle powiązane, co potwierdził Marek Aureliusz, mówiąc: umysł znajduje się w zdrowym ciele. Zdrowie jest podstawą zrównoważonego życia, na które kładzie nacisk stoicyzm. Kroki, które można podjąć w celu wsparcia zdrowia psychicznego i poprawy kondycji fizycznej, nie tylko zwiększą ogólne szczęście i dobre samopoczucie, ale także wzmocnią zdolność radzenia sobie z wyzwaniami życiowymi.
Metody wdrażania. Regularne ćwiczenia fizyczne. Aktywność fizyczna wzmacnia zarówno ciało, jak i umysł. Zajęcia takie jak spacery, bieganie czy joga pomagają zmniejszyć stres i poprawić ogólny stan zdrowia. Medytacja i ćwiczenia umysłowe. Medytacja, praktyki uważności i ćwiczenia umysłowe są kluczem do wspierania zdrowia psychicznego. Techniki te pomagają w radzeniu sobie ze stresem, zdolności koncentracji i rozwijaniu odporności emocjonalnej. Zdrowe odżywianie. Zbilansowana i zdrowa dieta jest ważna zarówno dla zdrowia psychicznego, jak i fizycznego. Dostarczanie organizmowi potrzebnych składników odżywczych zwiększa poziom energii i poprawia koncentrację. Korzyści z praktyki, lepsze zarządzanie stresem, regularne ćwiczenia i medytacja są skuteczne w radzeniu sobie ze stresem i niepokojem, co pomaga być bardziej odpornym w trudnych czasach. Zwiększona energia i witalność. Przyjęcie zdrowego stylu życia zwiększa codzienny poziom energii i wzmacnia poczucie witalności. Zwiększona równowaga emocjonalna. Inwestowanie w zdrowie psychiczne i fizyczne zwiększa równowagę emocjonalną i poprawia ogólną jakość życia. Badania nad zdrowiem psychicznym i fizycznym podkreślają znaczenie prowadzenia stylu życia zgodnego z naukami filozofii stoickiej. Dziś, podobnie jak w czasach Marka Aureliusza, życie zbudowane na tych fundamentach stanowi klucz do osiągnięcia szczęśliwszego i bardziej satysfakcjonującego życia. Praktyki i korzyści omówione w tym rozdziale mogą poprowadzić Cię w podróży osobistej transformacji i wesprzeć Cię w osiągnięciu najlepszej wersji Twojego życia. Relacje i więzi społeczne.